Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a. Będziemy grać w Fortnite OG. To więc bierzemy w gotowości i zaraz się widzimy. Dobra, to jesteśmy już. I czekamy na tego busa. Ej, patrzcie. Ten bus jest trochę... A nie, bo to jest taki trochę rozwalony chyba. Dobra, no to co? Do busa. A ja już tam lecę. Tam chyba coś jest. To mi się wydaje. Nie, to... Nie, nie ma. Coś tu leci, kurde. No to polećmy tam. Pompa. Kurde, chyba tu nie ma żadnych skrzynek. <clears throat> Na pewno coś tam jest. Może. No to widzowie, no to jest pierwszy odcinek z Fortnite'a na YouTubie. Jak co, to ja nagrywam jeszcze na TikToku i ten nazywam się chyba tak Szymson 700 800 786 chyba tak, nie wiem. Nie sprawdzałem po prostu, widzowie. Nie wiem, naprawiamy. Bo tak było, nieważne. Skrzynka.
A to jest. Od pod po. W końcu jakiegoś typa mam. Krzaczor. Jakby challenge, że będzie krzaczorem. Taki challenge, nie? On nie miał karabinu? Czy on miał taki zwykły? Miał zwykły jak ja. No to dobra, no to idziemy dalej. O! A, skrzyneczka jeszcze. Nie. Wywalamy to, a bierzemy to. O, musimy dookoła, bo burza to w Fortnite OG to szybko idzie. <clears throat> I co, no wbijajcie na mój kanał Szymsonek Games, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Widzowie. Dopiero co chyba was poznałem. A na TikToku to nie wiem, może ktoś ogląda ogląda mój TikTok i ten filmik. Dobra, teraz to ten, zbieramy skrzyneczki na snajpę i na taką fajną broń. Taką dobrą. Skrzynka. O! To jest karabin. Taki dobra, no to nie. No to idziemy dalej. O, amunicja. Amunicje zawsze się przydadzą. Dobra, widzowie, no to... No co? No nic. Dokoła idziemy. Czekajcie, dobra. Skrzynka.
Ta sama pompa. Dobra, potki mamy. To i jeszcze kolejna skrzynia. O, kolejna potka. Broń, którą już mamy. Na razie ja mam jednego killa. Ja chcę... No jednego killa mam. Ja chcę więcej. A teraz to coś wygrywam. No nie wiem, coś się ulepszyłem. No, ja zawsze jestem taki ulepszony. A teraz coraz bardziej. Po prostu dobrze mi idzie. Ja nie cheatuję. Bo koledzy mówią, że ty cheatujesz przecież. Jak ty mnie zabiłeś przez ściany? Przecież nawet ja nie biję przez ściany. O Boże, Jezu. Dobra, jesteśmy i tak w kole. Za 3, 2, 1 jestem, dobra. Dlaczego typów tu nie ma? Ale jak ja się cieszę, że nagrywam na YouTubie już. Nagrywałem na TikToku, a teraz na YouTubie. Ja teraz mam 5 subskrybentów. To lecimy po więcej. Dawajcie teraz 10. Ja chcę jeszcze tam dobić no 100. Ale ja nie zmuszam. Ja nie zmuszam. No, o jakiejś tam bronia. Snajpa? Zaraz pójdę po tą broń. A nie, to nie jest snajpa, tylko taki karabin. Dobra, zaraz pójdziemy po typów. O, potka. Nie no, brać nie wiem. Nie wiem, czy brać, ale to się opłaca. No dobra. Dobra, teraz idziemy do typów. Już ktoś się tu budował. Ale ja nie wiem, czy, bo ja chcę zbierać skrzynki po prostu. Też. Ja też poluję na snajpę. Ty, gdzie to zniknęło? A, nigdzie, tylko nie otworzyłem po prostu.
A dzisiaj kupiłem tego skina czaszkownika. Bo on jest spocony taki OG. Prawda, widzowie? <clears throat> Dzisiaj dostałem V-dolca. Nie no, to niemożliwe, że nie ma na razie ten typów. Ale ile tu ten? Tych, nieważne. Dobra, to co my szukamy typów. O, już 10 minut minęło na ten film. Dobra, widzowie, ja nie wiem, dlaczego tu nie ma żadnych typów. Jeden był, drugiego nie ma i trzeciego, czwartego. No nie ma po prostu typów. Jakby to był live, to byś... O, tam się nawalają. Dobra, teraz to proszę. Jest! O kurde. No dobra, to będzie trochę trudniej. Chyba. A nie, bo on nie ze snajpy. No będzie serio trudniej. Nie zamykaj mi. No jeszcze ktoś się wtrąca do walki. Wiecie? Kurde. A miałem się uleczyć, Jezu. Nie no, ja się nie poddaję. No dobra, no to pierwszy mecz nam się nie udał. To będziemy teraz grać w Battle Royale. Albo nie, chyba... Dobra, dawajcie w batelka. No i co, no widzimy się zaraz. Dobra, to jesteśmy. Dobra, pyk, jeden typo, drugi... A nie, bo to ten sam typo, sorry.
Wow. Wiem, że to jest wyspa startowa, ale dobrze celuję. No. No dobra, to gdzie w takim razie pójść? No dobra. Zlatujemy już. Dobra, to w tę miejscówkę chyba lecę. Nie. Nie, dobra, nie. Nie wiem, no ale nie ma wyjścia, no to muszę. Mam wyjście? Nie mam. Nie, dobrze, że nie mam. Jeszcze, jeszcze. Dobra, na tego typa. Wow. O nie, on ma katanę. Jest. Pompę miał. Yo. Jakie on ma rzeczy. Tak od razu? Ty. Wow. Dobra. Dobra, nie ma chyba tu żadnego. Nie, jest na pewno. Tylko po prostu nie ma kroków. Dobra, biorę zamiast. Biorę tą broń. Dobra, chyba jeszcze ta gierka i chyba kończymy, widzowie. Co to jest? Jezu, gdzie? Co? Nie, dobra, no to przegrywamy, widzowie. O, tu jest, dobra, widzę go. Widzowie, uciekać? Tylko z kataną podjechać. A bo wiecie, widzowie, patrzcie na to.
O, widziałem coś. Czy słyszałem? On jest tu na samej górze. Kurde no. Dobra, ostatnia gra. Co jest? Dobra, ostatnia gra. Dobra, reaktywacja. Rankada. Dobra, no to jesteśmy. Ja mam na reaktywacjach Unreala, ale i tak można sobie grać. Ej, widzowie, napiszcie mi, na czym gracie. Ło, patrzcie, widzowie, miałem potkę. No bo się da potkę po prostu mieć. No i chyba teraz się da, nie wiem. Wyskakujemy. Dwa restarty, okej. No to więc nie zmarnujmy tych restartów. Więc pompa. No to jest pistolet maszynowy, dobra. Kurde. No to chyba zmarnujemy właśnie restart. Kurde, nie mam tych. Nie wiem, znaczy nie mam karabinu. To niedobrze. Ale chociaż mam pompę. I pistolet maszynowy. Dobra, i karabin. Tak, jest. Ja pamiętam. Wiem, gdzie jest skrzynia. Tak mnie już nikt nie będzie mnie oszukiwał, bo już się tyle razy na to nabrałem. Ty, na razie nie ma typów tak. Co jest? Dobra. W tą stronę, w tą, w tą i... O! Amunicja. Proszę, ja chcę typa jakiegoś w końcu.
Co ty robisz, chłopie? No, co ja robię? Kurde. To nie działa, co jest? Które no. No. Nie wytrzymam. Sobie, ja nie wytrzymam. Jo. No to głowa. Headshot. O nie, to ten sam typ. Chyba. No nie. No teraz to mnie zabił. Wziął moją tą pompę swoją. Ty na pewno ten typ mnie zabił? Nie wiem. Dobra, ja uciekam. Kurde, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, to widzowie, no to trzymajcie się, pa pa.